Drugim monitorze coś sprawdzam. Dobra.
To zapraszam, ja mam S M G, nie?
O, skrzy... Zapraszam, mam... Yy, co to jest?
O, mam lepszą skrzynkę, będzie.
Mam pistolet. Pistolet.
Ty, pompę dostałem, lol. Esa, wariacie.
Na pewno, a jaką?
Fioletową.
Ale kurna, wolną czy szybką?
No, wolną, ale mam też szybką.
Ej, otworzyłem, ej, otworzyłem trzy skrzynki, nie? Dostałem pistolet, miecz i miecz.
Nice.
No to git.
Mnie raszują.
No to też git.
No wiem, bo fragi darmo.
Dokładnie.
Haha.
Ty no.
Zabrał ci?
Zabił ich już, zanim ja zdążyłem.
Chce ktoś z was wolną pompę fioletową?
Nie. Jakby się dało na taktyka zanieść, to bym z chęcią chciał.
No kurde, jakby się dało na taktyka, to bym sam zamienił.
Czy ktoś chce?
A nie tak. Czy co, ktoś chce?
Aj, ale słabszy poziom ja zagramy z, z, z
No, ja chcę.
No i git, no mi się właśnie to podoba, nie?
widzami, to tak trzeba. Chłopie, a w ogóle jak skończę streama, nie, to ja będę właśnie grał z kuzynami, to wtedy będę sobie nabijał K D znów.
Jest w tym hangarze, jak coś, od tamtej strony. Od tam, po prawej stronie od tamtego wejścia. Sprawdzasz komendy. Spoko, ślurpek. Szanuję. Znaczy, że przeczytałeś opis streama, co robi niewiele osób. Tu masz.
A.
Ło, kontenery nie padają na hita z C cztery.
Trzeba było wysadzić ten, żurawia i... Co tam jeszcze jest? Nie pamiętam.
Rozwalę skillofa. To on dał tyle H P tym, temu gównie.
Serio? Nic nie spadło?
Leci tak. Amunicja, o, duża pota. I, i jakiś famas. I małe poty.
Daj pan małe. Daj pan małe.
No czekaj, to nie dużo.
Daj pan małe. Dzięki. Rzucił jak psu, kurde.
Patrz, można rzucać... Można rzucać pra...
Można rzucać nejdem, ty, no co ty nie powiesz?
<laughs> Ale muszę rzucić prawym przyciskiem nade'em.
Ja! Skubany, ty, można nejdem rzucać, czaicie?
No ja nie wiedziałem o tym, to jest taka nowsza technologia, chłopie.
Kurde.
No bo najda mi się strzelało.
No, dokładnie.
No.
Można rzucać nade'em, ja pierdzielę.
Idziemy na tą grotę?
No i idę, no może jakieś te otworzę ze skanerem, bo mam pięć teraz znowu.
Ej, ale zostaw trochę.
Ta, ma ktoś launchpada?
Ale strefa już idzie.
No ale tu jest ten, jak... A, wie tak.
Helka jest.
O, helko. O ile będzie, ni?
Ni. Masz no ni.
Masno. Okej, ile ja mam jeszcze?
Ja mam pięciu.
Eee... A, dziesięć. <laughs> Ja mam już trzeci etap, czyli dziesięć.
A tu jest przeruchane do końca. Nie ma tu nic.
No nie gadaj. No jak jest ten bot?
To ja biorę pierwszą skrzynkę.
Czemu ty? A nie, a nie ja.
Bo ja powaliłem przeciwnika. No po... Jaki ty chuj jesteś, nie?
Ej, nie mogę, o. Nie no, masz. Ja idę po inne.
No jaki gnojek, nie?
No jak skupiono cel? Rozpierdalam te drzwi.
<laughs> Z buta wjeżdża.
No nie, przebrało mnie, a to sobie go poniosę. Ale druga skrzynka jest moja. To tylko żeby mi przy podczas skanowania nie, nie zraszował jakiś.
A oni nas wykrywają, jak my mamy ten? Nie, nie mamy.
Nie, a co?
No to git.
Dwa, bo kamera nas wykryła.
No i strefa leci, nie?
Czeka, bo ze starym na plecy. Otwieram skrzynek, zanim umrze.
Ktoś tu kartę widział?
Nie, nie widziałem.
No, trzeba znaleźć bossa, nie? O kurna, ale mnie skanuje chłop.
O kurde.
No nie, jak przeszukuję, ja chciałem go podnieść w plecy.
Aha, damage dostałem od tej, nie? I mnie zmieniło z powrotem od strefy.
Ale to gdzie jest ta karta? Przydałaby się, nie? A w ogóle ten. No jak on umarł? Aha, bo od strefy umierają od razu.
Ja to, ja to ogólnie proponuję wbijać na tą, nie? Na helkę.
O fuck.
Czekaj, zmieniam tylko kałacha na M K.
To chodźcie tu. O, w ogóle widzę kartę, no ale to chyba za późno.
Fipek!
Idę.
Go, leć.
Do góry.
To ma najmniej H P.
Ja mam apteczkę.
A. To ja siebie będę leczył. Nie mam S M G jak coś.
Leci nej.
Dawaj tu.
No, wyląduj gdzieś w strefie zero.
Tam jest ognicho i jeszcze są skrzynki.
Daj w dół już. No i git. Masz heavy sniper? Ty menelu.
No.
Co za koleś. Też jest.
Leżała sobie.
Miecz, aha.
Serio? A S M G nie ma? Gdzie ty, Bartek, jesteś? Masz.
To ognicho jest też. O, S M.
O, no to biorę git.
I na agencję. Ty, strefa na agencję, jak będą jakieś typy, to można zadać obrażenia.
No ja już mam tego questa zrobionego.
A?
No, no, na parzance mi siadła strefa.
A no ta.
Ty z lewej kogoś widziałem? Czy mi się wydawało? Tu.
Wydawało.
No to dobra.
Nie no, nie wiem, ale...
A jest Bartek, czy go nie ma?
Jestem.
Okej. Tam przy ogniku masz tą yy, bandażownicę, to się może jeszcze wyleczyć.
Dobra.
E, serio to nie lutowane? Jak nie lutowane, to walne chyba.
Ludzie, ludzie centralnie lądują w tej chwili na tym, nie?
Patrz, jest już kompletnie nielutowany, to jest ten z Tommy Gunem. No rozwal mi tą ścianę Tommy Gunem.
Typów macie?
Nie, botów.
No.
Oj, muszę podłączyć sławkę.
Ma ktoś amunicję do strzelby?
E, no ja mam czterdzieści dwa. Gdzie tu jest ten?
To. Safe? Tam jest.
Ta, no już widzę właśnie. Tutaj przejdę jakoś?
No, da się tu gdzieś przejść, tylko nie wiem gdzie dokładnie.
Mhm.
Zamknięty jest.
Tu jest. No ale to mamy kartę, nie?
Fipek był.
Skara rezerwuję jakby był, bo ty masz już Tomigana.
A ja taktyka jakiegoś. Nie mam skara.
Mówię, że masz Tomigana.
A.
Czekaj.
No i git.
Tak wypiję dyszą. Nie ma taktyka lepszego.
To ma ktoś... Ma ktoś do pompy?
Nie ma. Ile chcesz? Jeszcze czy tyle?
Dobra. Nie, może być.
Dobra. Tu jest kew duży jeszcze. Dostał jednego strzała na pyrę i się złożył.
Dobra. Dobra, bo to jest dużo lód też.
Jest jakieś lobby botów?
Ja pierniczę, szukam taktyka, ale przecież ciągle mi miecze dropią.
No, najgorzej teraz, nie? A git, dostałem snajperkę z tłumikiem. Dla mnie sztosik.
Aha, wybuch tego zadaje mi pięć?
Czego?
No dobra. No, wieżyczki.
O.
Wyłączam prąd i sobie walę tutaj tego kewa. Weź się przeszukajcie jakiegoś.
Nie ma żadnego już tu u nas. W tym problem.
No, skrz- o, to w ogóle jest ta skrzynka z y, panem. Przydałoby się wiedzieć, gdzie są kolejne. Szary taktyk.
A tu pierwszy raz chyba jestem, nie? Tak szczerze mówiąc. A ty jak...
Agencji?
No, tak żeby lutować ją.
No tyle razy już byłem.
Heavy'awka walnęła.
No wiem, strzelają się.
To był? Czy nie?
Nie, strzelają się. A wy macie miecz?
Strzelają się. Nie.
A, dobra.
Ja za tobą jestem.
No i taka pompa, no. E, e.
No, ty masz pompę, ja mam S M G, nie?
Ej, Leo ma ten. Znaczy no, kewa dużo mu wziąłem. Aha.
Nad nami!
Gdzie na nami?
Nie wiem.
A to bot!
A to bot mi wywalił, dobra. Zabij go. Lol, się zdziwiłem, ty.
Ten z Tomiganem to jest, e, to jak on ci zacznie spamić, nie? Midas, to jest śmieszne, nie? Tylko że ma W H to jeszcze ten.
On jest na dole, nie?
On w strefie i tak nie ma, nie ma co.
Powalony. Nice.
A co on miał?
Downa na pewno.
<laughs> No właśnie widzę, <laughs> bo zaznaczyłem. Ty zalicza mi do tego, do questa.
Za ile C S? Jutro będzie C S, jak, jak coś ludziska już. Tam wchodził.
What the fuck?
Chcesz do dużego kewa?
Mam. Ale wezmę do eku jeszcze jednego.
Właśnie. A bo gdzie była ta legendarna snipe? Dostał dwadzieścia.
O kurde, strefa.
Macie luncha? Czy idziemy z buta?
Nie mam.
Przecież jesteśmy w strefie.
No, tak się pytam.
Wezmę tą apteczkę.
Jaka ranga? Aktualnie mam kałacha w laurach. W Counter Strike'u.
Typ, co ma nick W P mi Elo X D.
Kurna, gdzie tu dojdę, ty?
O, niebieski taktyk.
A, do, do sejfu. No to. Pff. Idziemy po dropa?
No, a możemy...
Tu, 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 tu.
Możemy nawet polecieć. Ja, ja se polecę, elo.
Czemu Akitusa nie zagrasz? Rezerwuję Skara.
Nie no, jak ci?
No to ja pompę.
Bo ja pompę już mam, nie?
Ty, z nie, ty w niego strzelałeś?
Ta.
Okej.
No i Skar, elo.
Nie, no wiedziałem, że tak będzie.
<laughs> Ej, właśnie, wywalę te wabiki. I wywalę to. I wezmę bandażownicę. O, niby C cztery też tu jest. To wezmę sobie.
Tam ktoś jest? Gdzie strzelałeś?
Nie, b- chciałem zobaczyć, czy ktoś jest.
Okej.
Dobra, mamy trzy C cztery i trzy miny.
No to ładnie zginiemy od naszego teammate'a, coś tak czy.
Nie mogę nawet wysadzić, lol.
Jak masz S trzy, to jakbyśmy mieli piątkę, to też radę zagrać. W ogóle zbugował mi się napis plus cztery drewna czy tam czegoś, nie? Miśki macie rozbrojone. Goście lunchem lecą.
Mamy.
Na N ode mnie. A jeden leci lunchem.
Nie mam snajpa.
Uhuhu.
Dej.
Ale wyrwał pizdę. Pod nami gdzieś jest jeden. Maśniutka głowa.
Jesteśmy na oddział.
Jeden leciał lunchem, gdzieś tu powinien być koło nas. Nie wiem, czy w tym krzaku go na przykład nie ma, nie?
Czy oni się odrespili?
Nie, no tam nie.
Ej, no było siedmiu, a jest dziewięć.
A, no jest, zalicza restart, no.
Dostał głowę. Leży!
Leży w locie.
Gościa w powietrzu powaliłem.
No jest, panowie. Leci jeszcze jeden. dwadzieścia ma ten drugi, ten drugi ma dwadzieścia mniej na biało.
No biało, biało, biało mają.
A, bo oni mają, oni lecą po itemy. Bo oni przecież byli obici.
Jeden leży. Kolejny leży.
Znaczy oni się zrespili na tej, na agencji, nie?
Dobra, tam strefy nie mają. Po co tam zleciliście?
To jest ostatni?
Nie. No właśnie i teraz jeszcze nam trójka została.
Są jeszcze trójka.
Daj, walnij we mnie bandażownicą.
No bo ci się zrespili. Nie mam.
No jak nie masz? Przecież mówię, że bierzesz.
Wywaliłem za trzy C cztery.
Co za koleś.
Jakie chyba trzech wywali- w ten powaliłem.
No ale oni się zrespili właśnie, to są ci zrespieni.
No tak, ale po zrespieniu.
Nie no, ci się respili. Ci się respili. Bo oni lecieli z, z tego, nie?
No!
I została cała trójka.
No to mówię, że to są... No, tylko gdzie jest ta cała trójka?
Nie wiem, kutaszą gdzieś pewnie. Ty Fipek, a jakbym ci tak rozwalił te schody.
Eee, bym sp- Patrz, przecież ja nic bym nie dostał, lol. O, ty dostałem. <laughs>
<laughs> Ale to nie ja rozwalałem. Ty, gdzie oni są, lol? Ty, A H G jakieś? W sensie ten?
Nie, właśnie patrzyłem na niego.
Skybase'a nie ma.
Może kolejny będzie w kartonie.
Dobra, w którym oni krzaku są? Nie no, tu ich nie ma, ty lol. Gdzie oni kuźwa są?
Te większe krzaki są najgorsze.
Ej, o, mamy kotwiczkę czy nie?
Nie.
A widzieliście?
Tam zostało po tamtym gościu, co go ściągnąłem.
Czyli na pewno ma, nie mają kotwiczki, da.
Jest, ty przed tobą!
O, tu są!
Stary!
Lecimy!
Malała.
O kurwa.
Chłop to z minigana.
Minigun malowa. Leżą. Boże, jak łatwo.
No i quest zrobiony z paskudną przystanią.
Ja jeszcze jeden raz.
No ja jeszcze mam jeden etap. Tu, tu. Znaczy jeden ten. Jeszcze raz muszę, no.
Ile fragów?
To na co sprawdzę.
Siedem.
No jest, panowie. Fipek miał jednego, <laughs> haha.
Teraz bądź... A teraz bądź wśród dziesięciu najlepszych, ale sześć razy.